Cześć wszystkim, z tej strony Madzia.
I Sara.
E, Dzisiaj jesteśmy na drugim, e, drugim dniu na miejscu na naszym projekcie Kolumb dwa tysiące dwadzieścia dwa w poszukiwaniu nowych. E, Dzisiaj zajmowaliśmy się dwoma projektami w grupach międzynarodowych. Pierwszy z nich opowiadał o, no opowiadał, zawierał treści na temat siedemnastu celów zrównoważonego rozwoju, a drugi to musieliśmy wymyśleć e, różne problemy e, ob- obecnego świata i r- napisać po trzy rozwiązania do każdego problemu. Także trochę myślenia było.
Potem y, poszliśmy na spacer i pozwiedzaliśmy Xeraco, poszliśmy do ratuszu, a potem poszliśmy do takiego fajnego miejsca, gdzie były stół, stół do bilarda i e, także e, piłkarzyki i ogólnie było bardzo fajnie. A potem poszliśmy do kawałek do muzeum chyba jakiegoś rolnictwa, tam jakieś tam maszyny rolnicze były. Były tam maszyny rolnicze, które się używa, a potem, <laughs> a potem wróciliśmy do szkoły i Hiszpanie nas poczęstowali takim małym poczęstunkiem, jakimiś takimi lokalnymi produktami, co rodzice przygotowali albo oni sami. E, Były bardzo dobre, polecam bardzo.
Tak, pyszne ciasta były.
Tak.
A na samym końcu, jak już wróciliśmy autokarem, y, poszliśmy albo na plażę, albo na y, tego, na basen. I później wszyscy, tak, wszyscy plażowicze później poszli do sklepu yy, i mieliśmy pyszną kolację.
No i do sklepu. A
Także to w takim razie dobranoc wszystkim, do zobaczenia jutro i żegnamy.
no. Dobranoc, do zobaczenia, bye.